Znajdź swój sposób na święta. Filety śledziowe a la Matias marki Carrefour złoty 39 za 100 gramów, a olej kujawski 5,69 za sztukę przy zakupie dwóch. Oferty z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Wszyscy zasługujemy na to, co najlepsze w najlepszej cenie.
Święta takie jak lubisz. Od czwartku tabletki do zmywarki Somat Gold All in One 47,99, a ręcznik papierowy Velvet Turbo tylko 12,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.